Cześć, tu Jaromir. Witam wszystkich serdecznie, tym razem już w ostatnim odcinku z naszych takich dzienników dewelopera programowania gier. Tym razem jest to już finalny odcinek. Pomijam sporo informacji, które od ostatniego odcinka się tam, że tak powiem, podziały, ale chciałbym podsumować projekt, ponieważ jest on już ukończony. Więc przejdźmy może do podsumowania. Zapraszam. Na początku, jak wiecie, był pomysł. Pomysł powstał w Prima Aprilis. Oczywiście ostatecznie nie okazał się żartem, chociaż czy ja wiem, może sam pomysł na grę był żartem i sama gra jest żartobliwa. Zobaczymy. Później był projekt. Projekt realizowany w Unreal Engine 4. Jak już pewnie wiecie, jeżeli oglądaliście odcinki. Projekt ten nie był prosty, ale błędy opóźniały tylko nieuniknione. Koncepcja gry oraz jej wykonanie zmieniała się w czasie i to zmieniała się <laughs> bardzo i różne pomysły wypadały, wchodziły nowe. Ale nieuniknione wreszcie nadeszło. Release day, <laughs> 18 maja. O, wersja, przepraszam, 0902 już jest, jeszcze tam drobne poprawki były. Ale jak widzicie, zajęło to ponad <laughs> półtorej miesiąca. Więc mogę ostatecznie Wam przedstawić papierowe klocki. Ponieważ jest to ostatni odcinek z cyklu tworzenia gier, to w tym momencie chciałbym zrobić podsumowanie takich prac. Więc podsumujmy. Podsumujmy właśnie. Na początku była motywacja oczywiście. Czym była ta motywacja? No, motywacją było to, że zawsze można powiedzieć od nawet czasów chyba szkoły średniej chciałem tworzyć gry, ale jakoś nigdy tak w życiu mi się nie złożyło, żebym znalazł na to czas. Minęło już kupę czasu, nie będę mówił, ile mam lat, ale w końcu postanowiłem spełnić te swoje marzenia i coś z tym zrobić. No i jak widać, coś zrobiłem.
Drugim celem, który tutaj, tą motywacją taką, którą miałem, to było chęć nauczenia się po prostu tworzenia gier i chęć nauczenia się też tworzenia gier w środowisku Unreal Engine. Przed przystąpieniem do tego projektu sobie jakieś tam parę tutoriali przerobiłem, coś tam się pobawiłem, jakieś takie proste rzeczy porobiłem, no i myślałem, że zjadłem wszystkie rozumy, ale się okazało, że nie, <laughs> więc teraz wiem więcej, ale też wiem, że jeszcze dużo, dużo jeszcze nie wiem. Tak zazwyczaj bywa, ale jestem zadowolony z efektu, ponieważ swój cel osiągnąłem. Sporo, sporo, sporo naprawdę się nauczyłem. I tu muszę też powiedzieć wam coś takiego, że jeżeli macie właśnie jakiś taki pomysł, żeby coś wydaje się wam trudne, na przykład pisanie jakiejś gry czy zrobienie czegoś, jednak czasem warto się za coś wziąć, bo no, czas poświęcony może być i duży, ale no, liczy się troszkę taka satysfakcja i to, że osiągamy ten cel w końcu. Nawet nie jest istotne, że osiągniemy ten cel, tak, że nie wiadomo co powstanie, bo ta gra, którą tutaj stworzyłem, wcale nie jest jakaś tam nie wiadomo jaka rewelacyjna, jest dość prosta, aczkolwiek zajęła mi, jak widać, bardzo dużo czasu stworzenie tego wszystkiego. Natomiast no, warto po prostu nie poddawać się i cała ta droga do celu również jest wartościowa. Przynajmniej taka była w moim przypadku. Tu jeszcze taką inspiracją do tego, która mnie pchnęła, no był taki konkurs, są takie jamy, można powiedzieć, czyli takie konkursy, którym ludzie się spotykają i mają określony czas na napisanie jakiejś gry. W związku z jednym z nich jest właśnie ludumdare. W tym roku był ludumdare 50 i on rozpoczął się dokładnie właśnie 2 kwietnia. Ja na pomysł właśnie tak się troszeczkę, no troszkę się biłem z myślami. W zasadzie to można powiedzieć, że 2 kwietnia zacząłem. Nie startowałem w tym konkursie oczywiście, bo ilość godzin, jaką tutaj musiałem poświęcić, grubo przekraczała, że tak powiem, czas, który tutaj w tym konkursie jest. Oni tam mieli ze 2 dni powiedzmy, a mi zajęło półtorej miesiąca. Wieczorami, bo poza pracą, poza nagrywaniem na YouTube'a, więc w ogóle w jakichś takich super wolnych chwilach nie mam pojęcia, jak znalazłem tyle czasu. Tym niemniej zainspirowałem się po prostu tematem, który zawsze w takim tym konkursie jest losowany i ostatniego dnia jest ogłaszany. Są tam różne głosowania. Dzień wcześniej, 1 kwietnia, było jeszcze 10 tematów. Jednym z nich był właśnie Delay the Inevitable, czyli opóźnienie nieuniknione. Ja jeszcze nie wiedziałem, jaki temat zostanie wylosowany, ale ten sobie właśnie wybrałem. W związku z czym, jak zobaczyłem następnego dnia, że ten temat został wybrany, no to stwierdziłem, kurczę, to musi być jakiś znak, żeby zacząć jednak tą grę pisać. W związku z czym, no, Poddałem się temu tematowi i starałem się może nie opóźnić <laughs> nieuniknione, tylko przyspieszyć nieuniknione, ale różnego rodzaju no, problemy po drodze programistyczne i nie tylko opóźniały nieuniknione, ale w końcu się chyba nie udało opóźnić kompletnie tego nieuniknionego, czyli zrobienia tej gry. Jak już wspominałem, narzędziem głównym użytym w projekcie był Unreal Engine 4. Oprócz tego oczywiście GIMP do grafiki, do muzyki i do udźwiękowienia Audacity, Bosca Ceoil. To jest taki programik, którym można zrobić muzykę. Tą kocią muzykę, którą słyszycie zresztą w tle, to jest stworzona przeze mnie muzyka. Może nie jest <laughs> rewelacyjna, ale <laughs> lepiej nie potrafię. No coś tam brzdąka i da się tego jakoś słuchać, mam nadzieję. No, oczywiście po pewnym czasie chyba można dostać kociokwiku od tej muzyki, no ale dobra. Taka jest, jaka jest i taka, już nie będę tego zmieniał. Czas realizacji projektu. W to należy wliczyć nie tylko czas na realizację tych pomysłów, programowanie, ale też uczenie się Unreala. Podejrzewam, że jeżeli bym jeszcze raz ten projekt robił, to mógłbym nawet i o połowę skrócić ten czas, wiedząc po prostu, że to, co wiem teraz i mając takie doświadczenie. Więc to są takie pierwsze koty za płoty. Druga sprawa też jest taka, że bardzo często siadałem wieczorami, czy w zasadzie cały czas siadałem wieczorami, no licząc może długiego weekendu majowego i tak dalej, jak było jakieś wolne. Więc generalnie rzecz biorąc siedziałem no po prostu wieczorami, gdzie byłem już po pracy zmęczony i to też nie jest najlepsze na tworzenie kodu i programowanie czegoś. Kod zrobił się taki, powiedzmy tam, jak to nazywam, że tak powiem, spaghetti kod, to znaczy już szczerze mówiąc nie chciałbym już <laughs> więcej do niego patrzeć, bo tak się kończy pisanie troszkę tak na żywioł, ale jakoś to działa. Więc to jest całkowity czas, jeśli chodzi, tak orientacyjny, jeśli chodzi o godziny poświęcone na ten projekt. Znane błędy. Oczywiście projekt zawiera jeszcze na pewno mnóstwo błędów, więc nie spodziewajcie się, że to będzie bez błędów. Tam jeszcze na pewno jeszcze się może różne rzeczy podziać. Szczerze mówiąc, miałem w pewnym momencie nawet, powiedzmy, już prawie, że się poddawałem, bo napotkałem, że także debugowanie pewnych problemów już zaczęło mnie w pewnym momencie przerastać i ledwo sobie z tym poradziłem. Ale ostatecznie jakoś przeskoczyłem większość problemów. Są dwa znane błędy, bugi. Postać potrafi na chwilę utknąć, nie zawsze od razu są gdzieś tam kolizje wykrywane, ale zauważyłem, że podczas gry to tak naprawdę troszkę utrudnia grę, ale nie przeszkadza. Więc w myśl zasady, jeśli coś jest błędem, to nie naprawiaj tego, tylko potraktuj to jako cechę, czyli feature oprogramowania. To zostawiam to jako feature.
Czasami też rotacja klocka się nakładają, jak to zresztą zobaczycie, powiedzmy, i obydwa klocki się zatrzymują, ale to jest nawet ciekawy bug, który troszkę utrudnia też. Z jednej strony pomaga, bo możemy przytrzymać jakiś spadający klocek, a z drugiej strony skutkuje to też takim ciekawym utrudnieniem. Przełączanie między wersjami językowymi, z tym sobie nie poradziłem. Nie chciało to za Chiny Ludowe działać. Nie wiem dlaczego, już na razie już zostawiam to. Zrobiłem dwie wersje językowe. W zasadzie one działają, tylko jak się ma Windowsa, no bo docelowa platforma to jest Windows, bo już nie kompiluję na inne platformy. Jak jest Windows w polskiej wersji językowej, powinna być menu i wszystko po polsku. Jeżeli, że tak powiem, będzie wersja angielska, powinno być po angielsku. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale przełączania tego w trakcie jakoś to nie chciało działać, więc już stwierdziłem, dobra, daję spokój, bo może innym razem. Oczywiście są na pewno jeszcze inne błędy, ale o tym nie mówmy, o błędach się nie mówi. Ważna informacja, zanim przejdziemy do pokazania tej gry przecież, gdzie można pobrać grę. Ponieważ jeszcze nie wiem, nagrywając ten film, w związku z czym info będzie w opisie pod filmem. Na pewno będę chciał gdzieś udostępnić to dla Was, ale nie wiem, czy to będzie GitHub, czy coś w tym stylu. Na pewno nie Steamy, takie rzeczy, bo tam to trzeba przejść całą procedurę weryfikacji, jakieś umowy podpisywać. To no bez przesady na taki prosty projekt. Więc będzie gdzieś do pobrania, oczywiście za darmo, nie będzie płatna. To jest taka zbyt prosta gra, żeby tam jakąś kwotę za nią dawać. Dobra, co dalej? No właśnie. Zagrajmy więc w papierowe klocki. <laughs> Zagrajmy więc papierowe klocki. Zaraz w tym momencie się tym zajmiemy, tylko tak, najpierw wyłączmy tą muzykę, bo tam będzie własna muzyka i odpalmy to. Mam nadzieję, że się teraz odpali. Odpaliło się. <laughs> I znowu jest muzyka. Dobra. Tutaj jest, na samym początku jest taka informacja jak grać. Mamy w zasadzie ruch postaci, sterowanie strzałki prawa-lewo, ruchem klocka i rotację klocka A, D, Q, E, użycie teleportu spacja, użycie przedmiotu. Są trzy rodzaje znajdziek. A w ogóle nie powiedziałem, bo osoby, które dopiero od tego odcinka zaczynają oglądać, o co chodzi w tej grze. Jest to taki jakby uproszczone, ja się inspirowałem troszeczkę Tetrisem, to znaczy spadają sobie klocki różne na dół, natomiast one nie, naszym celem nie jest tak jak w Tetrisie, tak dopasowywanie je, żeby one te ostatnie linie na dole znikały, tylko mamy w środku tego jednego z klocków jest nasza postać, którą możemy się poruszać. Pomiędzy klockami są teleportery, które też losowo są tam dorzucane do tych klocków. Pojawiają się różne znajdźki, które jedna ze znajdziek, jeżeli ją, to jest zapałka, ja to nazywam, Ona powoduje, że jak wyjdziemy z klocka, teleportujemy się do innego, ten klocek jest zniszczony. Druga znajdźka jest, zresztą za chwilkę to zobaczycie, taka, że ja to nazywam gumka do mazania, aczkolwiek gumki to graficznie za bardzo nie przypomina, bo nie wiedziałem, jak to narysować. Przy okazji grafika, którą tutaj jest, zrobiłem, no może za wyjątkiem loga tutaj, typowych loga Twittera, gdzie Facebooka czy YouTube'a, gdzie tu macie linki, to powinno was przekierować do moich odpowiednich tych kanałów społecznościowych. Grafikę robiłem, tak jak mówię, w Gimpie od zera, więc wszystkie te elementy są robione po prostu ręcznie. Na czym to ja skończyłem? Aha, druga znajdźka, ja to nazywam znajdźki przedmioty. To jest znajdźka, która właśnie gumka, która powoduje, że jeżeli ustawimy ją w jakimś klocku i czasami na dnie studni, jeżeli klocek spadnie na dno studni, się dezaktywuje i się zbierają te klocki do samej góry. Jak dojdą do góry i już nie będzie można żadnego klocka stawić, no to jest nieuniknione, czyli koniec gry. Więc naszym celem jest opóźnianie tego nieuniknionego, czyli po prostu jakby przestawianie tych klocków, tak jak troszkę w Tetrisie, niszczenie ich właśnie przy pomocy znajdziek. Trzecia znajdźka jest związana z tym, że czasami losowo w tych pojawiają się klockach takie rzeczy, które spowalniają nasz ruch i tam nie można też tego klocka ani wysadzić, ani zmazać, ani podpalić, więc trzecia znajdźka powoduje usunięcie tego efektu. Kurczę, nie wiem, jak ja to nawet nazwałem. To był glue, czyli klej w tym momencie, zdaje się. No, więc mamy użycie przedmiotu strzałka w górę, ponieważ są trzy znajdźki, zmiana przedmiotu tabem. Te oczywiście na początku nie mamy nieograniczonej ilości, w ogóle nie mamy tych przedmiotów, tych znajdziek. One się też pojawiają losowo w klockach, więc musimy je zbierać. Mamy pod lewym kontroler powiększenie gry, jakbyśmy chcieli sobie powiększyć. No i escape powinien działać do menu, czy do wyjścia, powiedzmy, do pauzy gry. Jest jeszcze jeden ukryty klawisz, zdaje się Ctrl G, o ile się nie mylę, który kończy rozgrywkę, czyli robi game over, taki sztuczny. Zostawiłem go, to było z debugowania jeszcze, ale stwierdziłem, że takie coś może zostać, bo jakby ktoś chciał sobie wyjść wcześniej, znaczy wyjść i tak może, ale zakończyć grę wcześniej, no to może to zrobić. Są opcje. Mamy trzy typy studni. Szeroka, gdzie dużo miejsca jest, wąska, wysoka i taka domyślna, która jest tutaj płaska. Trzy rodzaje prędkości: bardzo wolna, średnia i bardzo szybka. Może dajmy na średnią. I prawdopodobieństwo, szansa na pojawianie się przedmiotu. Domyślnie jest to 60%, możemy to zmieniać. Mamy dźwięk, głośność dźwięku, głośność muzyki. Nie wiem, czy nie powinno to być ciszej, czy tutaj nie ma buga w tym momencie.
Sprawdźmy jeszcze. Działa, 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 działa. Dobra. Stawmy to na 20%. No dobra, nowa gra. Wpisujemy sobie ksywkę. No i teraz będę się musiał skupić. Pych. Tu mamy w lewym górnym rogu są tury. Teraz możemy sobie sterować. Tu jest nasza postać. Tu jest teleport. Spacją się teleportujemy. Tu jest znajdźka numer 2. Widzę, że się na razie pojawiły znajdźki numer 2. To żółte to jest właśnie efekt glue, że tak powiem. Teraz aktywowałem znajdźkę numer 2. I teraz te klocki powinny wybuchnąć 2. Tutaj nie mogę żadnej znajdźki zrobić. No właśnie. Dobra. Zaraz. Ojej. Teraz zróbmy ten efekt spalenia klocka. Ziup, przy wyjściu się klocek pali. Dobra, nie mam żadnych znajdziek, mam jedną znajdźkę do usuwania tego. Rotację klocka trzeba robić czasami, żeby sobie tutaj jakby pobierać. Kurczę, nie zdążę tam tego wziąć. No właśnie, trochę trzeba się troszkę... Tutaj usuńmy ten klocek, przeznaczmy go do spalenia, do góry. Ten będzie do spalenia. To tak nie do końca chciałem to zrobić, ale okej. Teraz możemy tą znajdźkę zrobić. Możemy przesunąć, żeby nam te, które tam nam spadły. Ojej, kurde. Dobra, gdzie ja się tam teleportowałem? Panie szanowny, kurde, bo ja już nie wiem, co mam robić. O, właśnie. Teraz by trzeba było tą znajdźkę aktywować. Tak. Chyba źle to wymierzyłem sobie coś. Będzie game over. A może jeszcze nie? Pojawiają się znajdźki. Dobra. Teraz weźmy tą znajdźkę. Ona powinna nam zniszczyć tamtego klocka. Tą znajdźkę usuńmy efekt. Ten znajdźkę... O! Hasta la vista, baby, było słychać, tylko bardzo cicho. No niestety gdzieś tam klocek, że tak powiem, może powinienem dodać jeszcze animację, ale gdzieś tam się zebrał klocek u góry. Kończy się gra nie jak gdzieś u góry klocek, powiedzmy, zostanie zdezaktywowany. Jaromir 33, 66 punktów. A, tam mam jakieś imię 1, 72 punkty mi się udało uzyskać kiedyś. No, jest punktacja, jakbyście chcieli. Tutaj się strasznie <laughs> namęczyłem z tym punktacją, z sortowaniem tego od największego do najmniejszego. Nie wiem, czy to dobrze działa. Ale i sortowanie jest po punktach.
Punkta to jest liczba tur, które się wytrzyma. Liczba klocków, które spadają, nie jest taka istotna, bo ona zależy mniej więcej też od liczby tur. Tam klocki pojawiają się chyba co drugą turę, czy co jedną turę powiedzmy. No nie, co drugą muszą się pojawiać jakoś, albo co trzecią turę. Liczba zebranych znajdziek, użytych znajdziek, poziom trudności, który był ustawiony, no i takie te rzeczy, które tutaj właśnie się pojawiają. Tutaj też mamy podsumowanie. W zasadzie od tego poziomu też szybkości powinno być sortowane, ale nie wiem, no sortowanie jednocześnie po tym i po tym to by było trudne. Więc jest uproszczona punktacja, można sobie taki Hall of Fame, można sobie wrócić. W trakcie gry też macie do dyspozycji Escape, który powinien, jak sobie zrobimy start, to możemy kontynuuj główne menu lub wyjście z gry. No i to w zasadzie tyle z mojej strony. Gierka jest prosta, jak widzicie. Tu się klocek pojawił jakiś, kurde, miało go tu nie być. Jakiś bug jest, ale dobra, nie chcę. Nie, bo to nie jest pauza, to jest ekran początkowy. Właśnie. Dobra, zostawmy to już, już nie będę tego poprawiał. Niech sobie tam będzie. To już jest drobnostka. Więc mam nadzieję, że nie będzie się nic tu wieszało. Mam nadzieję, że nie będzie nic złego się z tym działo i mam nadzieję, że się w to będzie dało grać. Jak się okazuje, na tych opcjach takich, jak teraz sobie ustawiłem, nie jest tak łatwo trochę. Nawet sam autor, że tak powiem, nie jest w stanie za bardzo tego zrobić, dużej punktacji, ale mam nadzieję, że wam się będzie dobrze w to grało. Piszcie w komentarzach oczywiście, jak sobie pobierzecie tą grę, jak sobie w nią pogracie, jak się wam uda oczywiście ją uruchomić, bo nie testowałem też na innych komputerach. W sumie na jednym mogę jeszcze sprawdzić. Mogą jeszcze być jakieś drobne zmiany, bo może jeszcze będę wprowadzał jakieś zmiany, ale generalnie rzecz biorąc chciałbym już zamknąć ten projekt, bo jak widzieliście na podsumowaniu, pożarł mi on okropnie dużo, dużo czasu, więc prawdopodobnie będę już tu nie będę nic robił, aczkolwiek takie bugi jak tutaj mnie troszkę irytują. No ale dobra, zostawmy może to na razie. Dziękuję wam za obejrzenie. Przepraszam, że trochę chaotyczny w tym momencie ten cały odcinek. Taki, chciałem go lepiej nagrać, ale szczerze mówiąc jestem już zmęczony, a z drugiej strony chciałem dużo rzeczy przekazać, pokazać i tak dalej, i tak dalej. Więc pokazałem najlepiej, jak potrafiłem. Trzymajcie się i mam nadzieję, że was to też zachęci do jakichś własnych projektów, niekoniecznie programistycznych, do spełniania marzeń, krótko mówiąc. Trzymajcie się, cześć.